Cześć, z tej strony Amadeusz Bożemski z Will Be Studio. Dzisiaj z PCC przygotowaliśmy dla Was materiał w sumie od podstaw, modelowanie sceny i teksturowanie. Jeśli oglądaliście ostatni materiał, to bardzo dobrze wiecie, że jak to łatwo zbudować, wstawić okna, oteksturować ścianki i wstawić światło. Dlatego przejdziemy też do sceny, którą robiliśmy w zeszłym roku, mianowicie tą. I skupimy się w tym momencie na mappingu, na UVW Map i UVW Xform i ogólnie teksturowaniem, jakie możemy wprowadzić dane, żeby ten materiał był w miarę realistyczny. To zacznijmy może od wstawienia sobie w scenę rzuciku. Cyk, mamy rzucik. Ja sobie to grupuję i po prostu na X, Y, Z ustawiam 0, żeby to było na środku. Otwieram i czyścimy sobie oczywiście rzucik. To jest rzucik naszego projektu, który ma się pojawić pod koniec roku. Na razie nic nie mogę zdradzić. Na ogół wygląda troszeczkę inaczej, no bo to są rzuty od architektów. Mamy rysunek koncepcyjny, nie jesteśmy architektami, nie możemy się pod tym podpisać, ale koncepcję zawsze można zrobić. No więc zacznijmy sobie od ścian. Widzę, że tutaj mamy rozrysowane teowniki, ale nie będziemy ich dawać, bo przecież to jest tylko model. Na ogół mamy jeszcze widoczki od architekta i pod te widoki sprawdzamy sobie, jaka jest wysokość ścian, szerokość i tak dalej i konfrontujemy ją z rzutem. Warto też na sam początek sprawdzić sobie wymiary rzutu, czy skala się zgadza, czy się nie zgadza. Wchodzimy sobie tutaj, Customize Unit Setup i sprawdzamy. Mamy centymetry, mamy centymetry. Tutaj też nam się wszystko wyświetla, wszystko się zgadza. No i wtedy przystępujemy do modelowania sceny. Wysokość dajmy sobie na 300 cm.
Tym sposobem zbudowaliśmy sobie po prostu ścianki. Teraz chcielibyśmy wbudować podłogę. Bierzemy sobie plane. Zaznaczamy podłogę, tam gdzie ma być podłoga. I najprościej jest to zrobić floor generatorem. Mamy tutaj wersję trial. Ta w zupełności wystarcza. Ustawiamy sobie na przykład panele podłogowe, na przykład 80 na 12 cm. Offset na 50. Ground plane na 0, żeby nie było szparek. No i mamy podłogę. Jedyne, co nam zostanie na sam koniec, to stworzenie materiału, multisub material i stworzyć po prostu materiał, który się będzie powtarzał na tej podłodze. Skupmy się zatem na kanapie i tym fajnym materiale. Izolujemy, wchodzimy sobie w kanapę, no i potem w teksturkę. Tutaj mamy nałożony mix. Pod kolor czarny podchodzi nam kombinacja różnych map, warstw. Tutaj mamy żółty, który jest refleksem. I jaką mapą ma się to łączyć? W tym wypadku tą. Tutaj mamy kolejne udziwnienie. Tonację tutaj taką biało-szarą. I znowu mesh, którym się łączy to wszystko. Także możemy kombinować, zrobić takich przejść naprawdę wiele i stworzyć z tego naprawdę realistyczny materiał. Ale w większości wypadków wystarczy nam po prostu tutaj mapa w miksie. Mapa koloru jednego i drugiego i miks, który je będzie łączył. Tutaj dane akurat możemy sobie dobrać w trakcie renderowania podglądu i ustawić to tak, żeby materiał był jak najbardziej zbliżony do tego, który nam klient wysłał. Tutaj mamy akurat level ustawiony na 0, więc nam za dużo refleksów nie mamy, więc Fresnela w ogóle nam nie bierze, ale jakbyśmy sobie ustawili tutaj na poziom 2 i tutaj wracamy do jedynki, to widać, jak to się bardzo błyszczy. Tutaj gloss wystarczy zmienić na niższą wartość i już widać, jak to się zmienia. Fresnel robi nam coś takiego, że rozjaśnia nam całkowicie cały materiał. Jak będziemy się bawić tutaj, no właśnie receptą na to, żeby się nauczyć materiału, jest zabawa tutaj wszystkimi danymi. Łatwo się ich nauczyć, trudniej je omawiać, tak jak w tym wypadku ja to robię, bo robi się to automatycznie.
No wracając, włączymy sobie Interactive. No magia już się włączyło. Możemy sobie podglądać, jak wygląda nasz materiał. Najlepiej sobie ustawić region, żeby renderował nam podgląd akurat interesującego nas materiału. No i możemy się bawić znowu. Tak jak to było na początku, czyli gloss, level i Fresnel, który tam miał nienormalną cyferkę. Widać, że praktycznie nic się nie zmieniło, ale wygląda troszeczkę lepiej. Wróćmy do tych zwyczajnych ustawień, które się na ogół używa. Mamy też oczywiście tutaj warstwę bump, którą nakładamy na materiał, żeby miała swoje wypukłości, żeby było widać teksturę, żeby się światło lepiej układało. W tym wypadku wygląda tak. Ona jest podłożona pod mixa w warstwie diffuse. Pamiętajcie o tym, że jak wkładacie sobie tutaj mapkę, to musicie zwracać uwagę na to, by tutaj wszystkie dane były takie same w każdej warstwie. Na ogół najlepiej używać Real World Scale, bo potem wystarczy sobie wrzucić modyfikator UVW Map i to jest wszystko wygładzone i zrobione tak, jak powinno być. I do każdej sceny możemy sobie to wklejać i nie martwić się tym, że mapping nam cały rozejdzie. Że cały mapping się rozejdzie. No, okazało się, że szewc bez butów chodzi. Ja miałem każdą mapę ustawioną łopatologicznie, a nie na Real World Scale i jakbym to chciał teraz skopiować do innej sceny, to z pewnością by mi się to rozwaliło. No, ale wracając do UVW Map i UVW Xform, dajmy sobie to na boczek, jak sobie tam mieli. Zbliżamy się do kanapy. Patrzymy na materiał. Widać, że to się wszystko porozwalało. No i wyłączam podgląd, bo nam zaraz zmuli, jak się będę bawił. Modyfikator Turbo Smootha możemy sobie wyłączyć, bo to też obciąża nam scenę. Dodaje nam poligonów. No i idziemy UVW Map. Widzicie, co się zmieniło.
Mapa jest jakby narzucona od góry i rozciąga się na bokach, co nam w ogóle nie odpowiada, więc włączamy sobie World Scale'a i dajemy boxa. Najczęściej dajemy boxa. Planar jest tylko jak na przykład chcemy zrobić teksturkę, która jest rzucona od góry. Cylindrical, to wiadomo, jak mamy jakiś cylinder, możemy go sobie też zamknąć u góry, żeby nam nie rozciągał na górnych fragmentach. Spherical, jak mamy po prostu kulę, widać, jak się tutaj rozchodzi cały materiał. No i box, którego używam najczęściej i on się praktycznie na każdym modelu ładnie rozchodzi. No i jak widzicie, World Scale'a nam zrobiło. Możemy się bawić w materiale, by mapa, którą sobie wyświetlimy, żeby w każdej scenie wyglądała identycznie. Musimy sobie nadać tutaj rozmiar tej mapy. Widzicie, im więcej, tym ono się bardziej rozszerza. Jak damy sobie docelową wartość, jak chcemy, żeby się rozchodziły słoje, na przykład w drewnie albo przetarcie w materiale. No i ustawiliśmy sobie 50 na 50 cm. Teraz jak sobie damy w każdej innej warstwie 50 na 50, to wklejając do każdej innej sceny model, który jest oteksturowany właśnie w ten sposób, wszędzie będzie identycznie i nie będziemy się musieli bawić. Ja na początku, jak zaczynałem pracę w biurze grafiki 3D w Krakowie, na samym początku, to właśnie zajmowałem się przez pierwsze chyba 2 miesiące przerabianiem wszystkich modeli, które są, i poznawaniem materiałów. I to się w kolejnych etapach, czyli modelowaniu sceny, oświetlenia i tak dalej, wszystko się przydało. Także polecam się zacząć bawić w tym na samym początku, ale jak widać, ja nawet nie mam na to czasu. Jak już założysz firmę, to już umarł w butach. No więc wiecie, o co chodzi w UVW Map. Teraz chcemy sobie narzucić UVW Form. Jakby wam to pokazać, jak to działa. Tu na przykład nam się kończy mapa i chcielibyśmy ją przesunąć do góry. Albo zamazać po prostu tą krawędź. Tutaj mam przesunięcia.
materiału, a tu mamy zmianę wielkości materiału. Jeśli będziemy mieć wszystko ustawione w UVW Map, nie ma sensu się tym bawić potem, bo to zmienia całą widoczność mapy i ona wyjdzie koniec końców nierealistycznie. Więc proponuję zostawić tutaj optymalne wartości i bawić się tutaj ułożeniem mapy. No i wiadomo, najlepiej robić to w podglądzie, bo niektórych łączeń nawet tutaj tego skoku nie będzie widać w ogóle na wizualizacji. Przechodzimy do widoku, Interactive i sprawdzamy, jak to wygląda. I koniec końców materiał wygląda tak. Pobawimy się teraz widoczkiem. Popatrzymy z każdej innej strony. Tutaj ten uskok, który widziałem i mówiłem o nim. Jak widać, właśnie go nie widać. Także musicie mieć też na uwadze, że program swoje, a renderer swoje.